Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, w kolejnej aktualizacji, jak widzicie na ekranie.
Tak.
Beta jeden siedem siedem trzy.
Dokładnie. Dzień dobry. Ja też witam się z widzami.
Witam, to jest Rakso i dzisiaj mamy I dzisiaj mamy kolejną aktualizację do omówienia, ale raczej będzie trochę krótka, bo mi się wydaje, że nie ma aż tak dużo rzeczy jak w poprzednich.
Dzień dobry! Mhm. Witam cię, drogi towarzyszu. Tutaj jest nasza dzisiejsza skrzynia niespodzianek Doraemona.
Dobra, pierwszy co pokaz, to weź tą skrzynię do ręki. Taki mądry jesteś, to weź, Pudzian.
Dobra, proszę bardzo.
I Pudzian normalnie, wziął skrzynię do ręki, a ja też.
Uhu!
Patrzcie na to, ja też wezmę skrzynię do ręki. O, <laughs> jestem, kurde, skrzynkę mam, kurde.
Weź kontener. O! Dobra.
Jedną z rzeczy, którą dodali tutaj w Minecrafcie, to jest aktywator. Jak on działa? Wyjaśnij ty, bo ja nie wiem.
E, szczerze, zaraz, zaraz się dowiem. Dobre pytanie, ale spróbujmy dać tutaj może redstone'a i zaraz zobaczę, jak to działa. Bo nie pamiętam teraz.
Ah, czerwony prosek.
Ty ćpunie jeden.
<laughs>
Okej. Jakoś go muszę... Nie mam <laughs> pojęcia jeszcze, jak się go używa.
Żeś fajnie przygotował się na dzisiejszy odcinek.
Że on jest do programowania w każdym razie. Jeszcze muszę tam, wiesz, posprawdzać, ale na razie...
Tutaj mały fun fact, ten blok wygląda jak ten z nowej wersji, tylko tutaj jest w wersji netherowej.
No.
Następnie w kolejności mamy netherowe rzeczy. Dodali różne netherowe rzeczy. Usuń ten prosek, bo niepotrzebny.
Sobie go wciągnę.
Wszyscy sobie ściągnij.
A mi jednocześnie pies drapie po drzwiach.
O, to są chyba wszystkie bloki, które możemy skraftować, bo jest ich więcej.
Mhm.
Dodali jeszcze coś takiego jak lawową gąbkę, której na razie nie jesteśmy w stanie pokazać, bo nie mamy jej. Ale tutaj pokazywam na screenie, jak to wygląda.
No, Pumex po prostu.
Tak. Następne w kolejności to są trzy nowe rodzaje schodków. Lapisowe, złote i żelazne.
Jest jeszcze czwarty, jest jeszcze ze stali. Ze stalowych bloków.
A, ze stali.
Bo właśnie, bo są, są i stalowe bloki, stalowe bricksy dokładnie.
No ale... Tak.
Dobra, to teraz może ja przedstawię tutaj część stalowych rzeczy. Proszę bardzo, stalowe cegły.
No, nie da się wysadzić...
Takie oto.
Nie da się wysadzić T N T. Taki fun fact.
Mhm. Z racji, że też musimy jakieś mieć dekoracje, to proszę bardzo, stalowe drzwi, stalowy trapdoor, który wygląda jak studzienka kanalizacyjna.
Nie da się otworzyć. Tak jest. No.
Oraz coś, co mnie bardzo ucieszyło, czyli płotek z stali.
Mi, czyli, czyli jak zrobić niezniszczalny płot? Nie da się tego zniszczyć.
Jest. Płotek zajebisty. Babciu, to jest zajebiste.
Teraz najciekawsza rzecz. Jedną rzecz to jest szkło. Nowe szkło, patrzcie widzowie.
Harto-, hartowane szkło.
O, da się zebrać. Ale druga najciekawsza rzecz to jest, kurde, stalowy piston.
Tak, da się zebrać.
Patrzcie na to. Muszę wam to osobiście pokazać, jak to wygląda.
Pizdon. Tylko się nie zabij. Postaw sobie go do góry.
Dobra.
Ja obserwuję, obserwuję.
A dźwignię! Przynieś dźwignię, Mizuć!
Rzucę ci!
Przynieś dźwignię. No, długo będę czekał na ciebie. Na tą wajchę.
Tak, tak, tylko muszę... Czekaj, bo nie wiem, czy mam... A, czekaj, chyba mamy w skrzyni.
Ba- bawi się swoją wajchą, tak? Dobrze rozumiem?
Tak, bawię się swoją wajchą. Tak.
O, idzie, idzie.
Masz.
Uwaga! Uwaga! Artur będzie skakał. Trzy, cztery, go!
Jest wysoko.
O kurde! <laughs> Ja pierdzielę, ale mnie wywaliło do góry! Ta, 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 ta!
Dobra, wylądowałeś.
Ta, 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 ta!
Na drzewie wylądowałeś. Jak teraz stamtąd zejdziesz, geniuszu?
Eee, użyję mojego sprinta, który jest sam włączony! I nie doleciałem, niestety.
Dobra. Ogólnie stalowe tłoki mogą przenosić dwa razy więcej przedmiotów. Zamiast dwunastu to dwadzieścia cztery.
Tak, to się zgadza.
O, słyszysz, są dźwięki jedzenia w ogóle stąd.
Stąd ja nie usłyszałem.
Słyszałem, jak ten chrupałeś chleb.
To ciekawe.
Czekaj, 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 mamy chleb?
Jest.
Patrz, mam, patrz, zjem kajzerkę. Słychać było?
No, fak- no faktycznie było słychać.
No i git.
Dobra. Jeszcze jedną rzecz, to redstone'owa dynia. <laughs> Tak wygląda.
Da.
Działa jak pochodnia, czyli można po prostu no zasila.
O. Tak. Taki sekretny można w sumie źródło zasilania sekretne.
Ale... Ale niestety chyba nie da się tej dyni wyłączyć. I to działa tylko w tą stronę, a nie od tej drugiej.
Tak. Mamy pędzel, pędzel. Potem pokażemy wszystkie receptury w ogóle, jak się robi, bo później będą pytać.
Dobra, pędzel. Pokaż, jak działa pędzel, bo ty chyba lepiej umiesz z tym pędzlem obsługiwać.
Eee, dobrze. Poproszę sobie e, barwnik. Gdzie są barwniki? O, na przykład, o, niebieski.
Bar...
Daj, no i niebieski. E, I prawym przyciskiem myszy, o.
Jak?
I cyk. Nałożyłem prawym przyciskiem myszy na pędzel i teraz, e, mój drogi, gdzie są, gdzie mamy skrzynki czyste?
A daj tą! Patrz, tą pierwszą nawet dawaj, dawaj. Tą.
Tą tu?
Tak.
Dobra. Okej. O. Tada.
Faktycznie.
I tada.
Faktycznie działa.
Ale to nie tylko to, można też malować.
Inne rzeczy. Pokażę jedną rzecz, która jest, jest tutaj do zrobienia. Którą ja tutaj tym razem odkryłem. I to jest użyteczność mokrej gąbki. Można zrobić to, co mówiłem problemowo, czyli można zrobić to.
Wszystkie skrzynie przebarwować i normalnie... O, działa.
A teraz może, skoro mamy już chyba wszystkie pokazane rzeczy, bo znaczy są jeszcze rzeczy, których nie pokazaliśmy, typu ten Pumex, ale jeszcze nie mamy do niego dostępu.
To znaczy tutaj mamy jeszcze, tutaj na przykład mogę pokazać, że lina ma inną teksturę, albo te stan, te odłamki stali, te stali też mają inną teksturę.
Tak.
O, i blok złota!
Tak.
Zrobili nowy, wygląda jak gówno za, za przeproszeniem.
<laughs>
Będzie to trzeba zmienić w moim następnym tekstur packu, trzeba będzie to zrobić od nowa.
Mm. Tak. Mhm. E, zrewidowany system komend, że teraz mamy podświetlenia, co możemy wpisać. Zresztą możesz pokazać u siebie.
No faktycznie, czekaj, już to pokazuję. To się robi ten, klikać lewy kontrol na, na to i lewy kontrol i pokazuje mi po prostu opis danej rzeczy.
<clears throat>
To jest akurat dość spoko.
Mhm.
Zobaczyć sobie opis każdego przedmiotu.
Mamy też coś takiego, że możemy zmniejszyć tonację notebloku, klik-, e, klikając na niego z shiftem.
Nie, nie zadziałało mi to, próbowałem to dzisiaj.
Um, gąbki wysychają w neterze.
O, darmo, darmowe wyschnięcie gąbek.
Więc tak.
Zajebiście.
Mhm.
I to wszystko?
Czy to wszystko? To ja jeszcze nie wiem. Aczkolwiek możemy pokazać receptury teraz tych wszystkich rzeczy.
To dawaj, czekaj, to...
E, to zajmij się tym.
To robi się tak, już to wiadomo. Tutaj to wiadomo. W taki sposób się robi. Szkło się robi w taki sposób. Płotki się robi tak. To teraz jest proste, to też proste. E, a to się robi tak. I jest też aktywator, który w taki sposób się robi. I to chyba wszystko z tych receptur.
Mhm.
To te schodki jeszcze to wiadomo.
Mhm.
Raczej tak, to prosta receptura schodki. No.
Steel fence, a właśnie steel fence się robi tak, o.
To Steel Fence to wiem, to już pokazywałem. No. I to chyba wszystko, widzowie. Teraz można przejść w końcu do naszych działań w odcinku, które mamy w planach. Rakso, czemu jak ja kucam, to tobie ręka wygina się do tyłu?
Że nie dupa.
A ty tak samo, jak ty wyginasz się, to ręka mi się do tyłu wygina, wiesz?
Wygina śmiało ciało.
No, faktycznie jak tańcę normalnie. Zajebiście. Widzisz?
Ała.
Weź, weź spadaj. Mieliśmy dzisiaj coś robić, co nie?
Tak.
Co mamy do roboty? Rakso, powiedz.
Zamek?
No chyba zamek do roboty, no nie?
No tak.
No.
Naprawę obrazu macie do roboty!
No Jeżyk, co mu spierdoliłeś nam obraz? Czemu dwa?
Dwa obrazy.
Dwa obrazy dodatkowo.
Czemu dwa? Czemu dwa?
Kurde.
No jest dziura.
A dodatkowo, a dodatkowo zrobili to, że teraz obraz się niszczą.
Proszę.
Kurde, <laughs> zjebali to. Zapomnieliśmy o tym powiedzieć.
A nie krowy Milki. Ej, ej, nasza obramówka ob, ob, do, do Milki też zniknęła. <laughs>
No wiem. E,
Halo, wróć!
e, poza tym miałem powiedzieć, że ten obraz działa jak w Mario sześćdziesiąt cztery, kurde. Można do niego wejść i wylecieć, kurde.
Para, pa, para, pa, pa.
<laughs>
No teraz, masz teraz tylko masz jeden obraz, który działa, bo drugiego nie ma.
Muszę skraftować, kurde.
Ale czemu się dwa zepsuły? Przecież strzelałem w ten do przodu.
Strzeliłeś dwa razy i nie wiem, co się przestrzeliło.
Chyba słyszałem to dwa razy. Dobra, naprawię to, kurde. Ja to naprawię, kurde.
Nie.
Dobra, no w każdym razie dzień dobry, ja też tu jestem, będę z nimi budował zamek, a w międzyczasie będę sobie budował Goku, jak nazbieram owce.
Owce to w ogóle wełny mamy pełno, wiesz?
A to wam ukradnę w takim razie.
Wełny ma... Proszę bardzo. Jeszcze i tak będziemy kiedyś używać wełny, ale to na inny projekt, ale to jeszcze w przyszłości. To sobie zbierzemy.
No.
Spoko. Ja, ja w ogóle chciałem jakiegoś wilka nakarmić. Dałem mu pięć kości, po czym no nie, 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 nie zaprzyjaźnił się, chciałem wziąć cztery, to mi spierdolił.
Ups.
Głupi śmieć.
Ja pier...
No to żeś pan postawił.
Co żeście... Co? Co?
No, troszkę się Arturowi walnęło z postawieniem tego.
O, teraz jest.
O, a ile, a to, a, o, normalnie się już rozwalił, czy?
Kurwa, nie ruszajcie tego obrazu.
Nie.
Nie, chodzi mi o to, że po prostu Artur zbyt wysoko obraz postawił.
Czekaj, jeszcze... O, o, ramkę jeszcze muszę zieloną stawić. <laughs> Dobra, jest.
Boże święty.
Ja jest zielona.
<laughs>
Tyle hałasu o pieprzony obraz, że tak powiem, widzowie.
Jak powiesić obraz?
Czekaj jeszcze.
No. Widzisz ile wełny?
O, akurat wszystko, czego potrzebuję. Pomarańczową sobie biorę całą, trochę niebieskiej.
<laughs> Zabiera wszystko, ja pierdzielę.
Cza-, cza-, czarnej, białej potrzebuję jakieś może dwie. Ty, a czekaj, jakie on ma kolory w ogóle, ten Geku? O, szarego mi się trochę przyda i białego.
Czekaj, czy to powiedzieć... Czy to powiedzieć Geku?
No taki mem jest!
A!
Dobra, ale chodźmy może na razie sprawdzić, gdzie ten zamek będziemy budować. Co wy na to?
No.
O, o, to mi się przyda, też wam ukradnę.
A ty dalej, ty dalej nosisz łyżwy na sobie.
No, łyzwias.
Ty, faktycznie, dobra.
Idziemy budować ten zamek do którego mostu?
I guess, że pójdziemy w lewy most.
Dobra, w lewy most. Ty, chodź! Ej, Rakso! No, zaczekaj chwilę, chodź!
Tak?
Chodź pokazać ci, kurde, co mamy zrobić. Oczywiście do naszego projektu użyjemy pełno cobblestone'a.
A, no. Tylko jakieś fajne cegły by się przydało zrobić. Ale możemy zrobić też mieszany, cobblestone i cegły.
Cobblestone to razy mur. O, i bierzemy całą skrzynię.
No, żebym ja miał miejsce. <laughs>
Bierzemy całą skrzynię, kurde.
What the f...
<laughs>
Aha, bo ty wziął! <laughs> Chłop zajebał całą skrzynię.
Bierzemy całą skrzynkę. Chodźcie, bierzemy skrzynki z cobblestone'em.
Chłop, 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 co nosi brzuch ciążowy ze sobą.
<laughs>
Ze stawiem na plecach.
A raczej na brzuchu.
Nie owca spierdalaj!
No. No, no nie wiedziałeś, Jeżu, przecież Artur ma mięsień piwny.
Co ja zrobiłem?
Raczej brzuch piwny, a nie mięsień piwny.
Ale wie, ale, znaczy wiesz, ja specjalnie to powiedziałem, <laughs> mięsień piwny.
Dobra, bierzcie skrzynki z kamieniem i idziemy wszyscy.
A ty masz mięsień K F C-kowy.
To się zgadza.
To się zgadza.
Dobra, to ja mam wziąć całą skrzynkę.
Dobra.
Let's go.
Rakso, idzie synie!
Idę, tylko z tą skrzynką jest chyba ciężko.
Za ciężkie dla ciebie, co?
Jaki problem masz z tą skrzynką? Gdzie ty w ogóle jesteś?
No niosę ją.
Czekaj, to ci pomogę. Przyspieszę cię.
<laughs>
Sznela, sznela! No leć!
Ła!
A czemu
No
Gdzie w ogóle...
ty...
idę.
Co wy...
What?
Gdzie wy w ogóle
Ale...
Bez...
jesteście? O, tam.
Nie, nie, nie bym mnie zabił.
Czemu ty... Czemu ty masz tylko obrażenie na klacie? What the hell? Dosłownie cię bije i tylko podświetla się klata.
Fuck. O. Ty. O. O, o, o. Es eskadra debili. Let's go.
Chodźmy. Gdzie ten zamek robimy? Bo właśnie doprowadzimy tę ścieżkę donikąd i trzeba gdzieś tu zamek zbudow- wybudować.
No. Przydałoby się.
Eee... Ej, pa, to może tutaj zrobimy zamek.
Gdzie tu?
Tutaj, tak, całe to wytniemy.
Zamiast tych drzew? Całe te drzewa?
Wytniemy całe te drzewa.
Dobra, ale to duże drzewo musi... Nie wiem, czy tam widzisz, ale tam musi zostać. To drzewo. Dobra, stawiaj. Stawiaj kloca.
No, odsuń się się.
Ale serwer ma lagi, Boże. Ja, ja się tepam do Artura godzinę.
Ja nie mam takich <laughs> lagów dzisiaj.
Ja też nie mam lagów.
Akurat.
Ja mam najlepszy internet z was wszystkich. Ja mam pięć G po kablu. Wróć, pięć G, światłowód. Cały czas mylę pojęcia.
Dobra, dobra, to robimy tak, że całe, całe w tamtą stronę, wy, wszystkie drzewa wytniemy w tamtą stronę.
Ja mam pięć G z Wi-Fi. Let's go. Rozpierdalamy drzewo. O, jest dźwięk dostawania achievementu w ogóle.
Rozpierdalamy wszystko. To super wiedzieć. Zapomniałem w...
Bo znowu się... Statystyki się zresetowały. W ogóle po aktualizacji.
No wiem.
Tak w ogóle to muszę tego, iść po jakąś siekierę i odłożyć te rzeczy na chwilę.
Wiem o tym.
Mhm.
Bo muszę znaleźć teraz drogę. Ja to, ja to nigdy nie byłem.
No to są nowe tereny dla Jeżyka.
No.
Można to tak ująć.
Ej, ale ten akurat eukaliptus musi zostać.
Eukaliptus, a nie eu, eukakipsus.
Kurde.
Musisz zawsze powinien poprawiać.
Tak.
Rakso, oddaj mi to drzewo, wiesz które.
Które?
Na tym, po, na tym polega moja rola na S D Jeżyk.
Nie wyciąłem go.
Ja was wszystkich poprawiam.
Aha, to język. To bardzo fajna <laughs> rola. Rola życia dla każdego.
Z, re, z reguły jak ja tłumaczę coś na... Znaczy jak ktoś coś tłumaczy, to ja potem to siedzę i sprawdzam, poprawiam i potem kogoś wyzywam, że nie potrafi pisać. Znaczy dobra, bez tej ostatniej części o wyzywaniu, ale no z reguły poprawiam, o. Gdzie tu iść? Ja się zgubiłem!
Kurde, mogłeś zaczekać na mnie, bo ja posłem w moją...
No, <laughs> a poszedłeś w którą stronę?
Szedłem po drodze tej, pomar tej pomarańczowej, żółtej, co to jest?
No to fajnie.
A, napisz sobie język spawn i się tepnie na spawna.
Slash spawn.
Zapomniałem, że... No to niezły masz... O dobra, żyję. Okej.
Ja jestem w ogóle za tobą.
O ty, what the f...
What the shit.
A ja idę do Douglasa wziąć więcej kamienia. Po co nam więcej kamienia? Więcej!
Wind. Wind.
Zapom zapom Douglas z nami grał tak dawno, że zapomniałem, że on w ogóle z nami grał.
No to widzisz.
W ogóle Rakso, przypomniało mi się coś odnośnie tej nowej aktualizacji, którą dzisiaj omawialiśmy.
No.
Yy, I właśnie zapomniałem.
No!
<laughs>
Że przypomniało mi się Z, ale zapomniałem. Może ty, Rakso, pamiętasz?
Myśl, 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 myśl.
Myśl, myśl, myśl.
No myśl, myśl, myśl.
Jak, jak, jak Rakso może pamiętać coś, co było w twojej głowie, nie w jego?
No myślałem, że Rakso to przypomniał. Wtedy. Chyba.
Bro.
Albo nie wiem, nie pamiętam, kurde już.
Brr. Kurwa ma.
Mnie nie pytajcie, ja tej aktualizacji nawet nie znam. Za bardzo. No tyle, co mi Artur pokazał wczoraj o tych, z tym pier...
No.
Mm, płotem, co się go nie da zniszczyć. Próbowałem go zbombardować na każdy możliwy sposób.
Tak.
Zrobiłem cholerny poligon i ten płot przetrwał wszystko.
Tak, ten kurde.
Rozwal... Rozwaliłem pół mapy, aż się T N T zbagowały i wisiały w powietrzu, mimo tego, że już dawno wybuchły. I tak ten płot to przeszł.
Tak, kurde, ten pot był jakiś porąbany, kurde, on jest jakiś niezniszczalny.
Myślałem, że normalnie tą grę rozwalę.
Ty.
Eee, czekaj.
Rakso, jestem ciekawy, czy Wither dałby radę sobie radzić ze, stali, ze stalowym. Wither dałby radę?
Nie wiem. Trzeba by było sprawdzić, ile jednostek ma blok.
Tak, okazuje się, że jednostek ma tyle samo ile Bedrock.
Power, power le ile, ile masz power levelach? <laughs>
Nie, I guess, że tyle samo co Obsydian ma.
Kurde, kusi by ten obraz rozwalić znowu.
Zostaw ten obraz! Co ci zrobił ten obraz?
Kurde!
<laughs> Istnieje.
Sam go zrobiłeś!
Jego egzystencja mi dolega. Jak...
Kto wie, ten wie.